Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: zdobywajcie sobie przyjaciół mamoną niesprawiedliwości, aby gdy już się ona skończy, przyjęto was do namiotów wieczności. Wierny w najdrobniejszym i w wielkim jest wierny, a w najdrobniejszym nieuczciwy, w wielkim jest nieuczciwy. Jeżeli zatem nie okażecie się wierni w sprawach nieuczciwej mamony, kto wam powierzy to, co związane jest z prawdą? Jeżeli w cudzym nie okażecie się wierni, kto wam da wasze? Żaden sługa nie może służyć dwom panom, bo jednym gardzić będzie, a drugiego lubić. O jednego dbał będzie, a drugiego zlekceważy. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Słuchali tego wszystkiego faryzeusze, którzy lubią pieniądze, i wyśmiewali go. Wtedy rzekł im: wy wobec ludzi robicie z siebie sprawiedliwych, Bóg jednak zna wasze serca. Co u ludzi wyniosłe, przed Bogiem odrażające. Tak, pierwsza zasadnicza uwaga. Prawie codziennie <laughs> wiem, że wypowiadam to zdanie, ale to jest bardzo ważne, nie? Żebyśmy wiedzieli, dzisiejsza Ewangelia jest kontynuacją wczorajszej. A więc to, co Jezus mówi, to jest jakby rozwinięcie, komentarz do tej przypowieści o rządcy, który trwonił majątek swojego pana. No i kiedy pan zażądał, żeby się rozliczył, czy właściwie żeby zdał urząd, kiedy go postanowił pozbawić tego urzędu, no to on wtedy darował długi zaciągnięte u jego pana, u jego pracodawcy. Długi dłużników swojego pracodawcy. Część tych długów, tak.
To tak wyjaśnię, bo może nie każdy słuchał wczorajszej Ewangelii. Więc jeżeli Jezus mówi o tym zdobywaniu sobie przyjaciół mamoną niesprawiedliwości, to ma na myśli to, żebyśmy, jeżeli w życiu, to o czym mówiłem wczoraj, nie? Jeżeli sobie w życiu nagrabiliśmy, że tak powiem, nie? Czyli popełniliśmy wiele grzechów, błędów, to że jeżeli się zwrócimy w stronę miłosierdzia, w stronę darowania, odpuszczania win, długów, tak, jeżeli będziemy ludźmi pełnymi miłosierdzia, to jakby to wszystko będzie nam darowane, nie? Że Bóg nie ma żadnego upodobania w tym, żeby nas tak skrupulatnie rozliczać za wszystkie nasze grzechy, błędy i nas karać bez względu na wszystko. Nie, Bóg nie ma w tym upodobania. Tak, i ta mamona, o której Jezus mówi, oczywiście ona jest, to słowo mamona jest wyrazem aramejskim, ogólnie oznacza bogactwo materialne. Tak, i właśnie Jezus przypomina, że te dobra materialne, które mamy, one mają służyć praktykowaniu miłości. To nie chodzi o to, że mamy teraz koniecznie rozdać wszystkie pieniądze, które mamy, że nie powinniśmy niczego posiadać, żadnych pieniędzy, dysponować żadnymi środkami finansowymi, materialnymi. To nie o to chodzi. Tutaj raczej chodzi o to, żebyśmy pamiętali po prostu o ubogich, żebyśmy chętnie się dzielili. Tak, i przede wszystkim, teraz co jest najważniejsze, myślę, w tym przekazie dzisiejszej Ewangelii, żebyśmy nie budowali swojego poczucia własnej wartości, swojej pozycji, nie próbowali w ogóle nawet budować w oparciu o dobra materialne. Bo jednak chociaż Jezus mówi te słowa do swoich uczniów, to ewidentnie jednocześnie mówi je też do faryzeuszy, no bo oni słuchali tego też. O czym słyszymy na koniec dzisiejszej Ewangelii. Nie dość, że słuchali Jezusa, to jeszcze go wyśmiewali. Tak. I tutaj Jezus mówi bardzo ważną rzecz. Te słowa zresztą najbardziej mnie poruszyły w dzisiejszej Ewangelii. Mianowicie, wy wobec ludzi robicie z siebie sprawiedliwych, Bóg jednak zna wasze serca, co u ludzi wyniosłe, przed Bogiem odrażające. Tak, oni budowali właśnie swoją pozycję Zapewne w dużej mierze właśnie na tej mamonie, jaką są dobra materialne. Zdaje się, że faryzeusze raczej na ogół byli takimi dość dobrze sytuowanymi materialnie ludźmi. Natomiast ja mam wrażenie, że Jezus też sugeruje, że taką mamoną może być jakaś taka zewnętrzna poza. Mogą być nasze jakieś takie praktyki, nie? Które są robione w gruncie rzeczy dla pokazu. Nawet jeśli to jest robione, żeby się Bogu pokazać, żeby się Bogu, że tak powiem, nieładnie podlizać, nie? Czyli żeby zdobyć jakieś właśnie upodobanie u Niego. Tak, nawet jeśli to robimy tylko po to, to wtedy te nasze praktyki religijne stają się taką swego rodzaju mamoną. Tak, bo stają się takim pieniądzem, nie? Ja coś ci dam, ja Boże będę się modlił, ja będę praktykował, będę przystępował do sakramentów, a Ty miej wzgląd na mnie, w tym sensie, że błogosław mi, pomagaj zawsze, no i ostatecznie po śmierci przyjmij mnie do nieba. Coś za coś. Nie? Takie właśnie, taka handlowa wymiana. Tak, to jest myślę tutaj ta przestroga, która płynie z tej dzisiejszej Ewangelii. Kiedy Jezus mówi, nie można dwom panom służyć, to właśnie On to mówi do ludzi, którzy, między innymi właśnie, nie? Do ludzi, którzy tak patrząc na zewnątrz bardzo dobrze służyli Bogu. Tak. Bo Jezus mówi te słowa jednak, jeśli nie wprost do faryzeuszy, to w ich obecności. Świadomy tego, że oni to słyszą. Jezus może te słowa kieruje głównie do swoich uczniów, żeby przestrzec ich, by oni się nie upodabniali do tych faryzeuszy. I właśnie, nie? I zobaczmy. Jezus mówi, nie można służyć dwom panom do ludzi, którzy naprawdę służyli Bogu. Dużo się modlili, nauczali, wyjaśniali Słowo Boże, dbali o świątynię, w ogóle dbali o wiarę ludu Bożego. Tak, czyli można powiedzieć, że robili bardzo dobre rzeczy. Takie właśnie, które można nazwać służbą Bogu. A jednak ja słyszę w tym, co Jezus mówi, taki pewien zarzut, taką przynajmniej zwrócenie uwagi faryzeuszom, że to wcale, że w ich wydaniu, ze względu na kondycję ich serca, ze względu na to, co jest w ich sercu, czyli co jest ich głęboką motywacją, co oni tak w jaki sposób oni to traktują, to co robią, tę służbę Bogu. Ze względu na to właśnie to wszystko, co oni robią, jest swoistą mamoną. Jest właśnie takim bogactwem, na którym oni budują swoje poczucie własnej wartości, swoją pozycję, no i też budują pewne oczekiwania względem Boga, że Bóg będzie im sprzyjał, bo oni tak Mu służą. I to ewidentnie Jezusowi się nie podoba. Mówię jeszcze raz, powtórzę, że żeby zrozumieć dzisiejszą Ewangelię, trzeba koniecznie znać kontekst, nie? Czyli to, co słyszeliśmy wczoraj w Ewangelii i to, co słyszeliśmy też przedwczoraj w ogóle, bo dzisiaj czytamy kolejny fragment 16 rozdziału Ewangelii Łukasza, a mówiłem wczoraj, i zresztą przedwczoraj chyba też o tym wspominałem, że cały 15 rozdział Ewangelii Łukasza to są przypowieści o tym, jak ważne jest, żebyśmy byli życzliwi, pełni miłości po prostu wobec ludzi tak zwanych grzesznych, których Jezus nazywa po prostu zagubionymi. Czyli żebyśmy byli miłosierni, żebyśmy wypełniali nasze życie, nasze relacje z ludźmi miłością. Oczywiście to jest, myślę, jasne tutaj, że traktowanie z miłością <clears throat> człowieka grzesznego, człowieka, który krzywdzi nas czy kogoś, absolutnie nie oznacza, że nie mamy stawiać granic, że nie mamy bronić siebie czy kogoś, nie, przed jakąś na przykład przemocą. Oczywiście, że nie. Nic z tych rzeczy. Natomiast jednak można się chronić, można stawiać granice jakimś krzywdzącym, nie, działaniom człowieka, jednak z miłością, to znaczy nigdy nie na zasadzie odwetu, nigdy nie dla zniszczenia tego kogoś i tak dalej.
Tak, także biorę tę dzisiejszą Ewangelię jako kolejną zachętę, przynaglenie do tego, żebym był zawsze miłosierny, żeby moje serce było miłosierne, tak dokładnie jak serce Jezusa.